Jestem Teresa Kazimiera Fiedorowicz. Urodziłam się w ubiegłym wieku, dawno, w 1930 roku, w Nowogródku. Stare, bardzo piękne, bardzo kochane miasto. To było miasto, w którym było dużo Żydów i na naszej ulicy również. Przy czym nie pamiętam jednej rzeczy. Nie pamiętam tego, o co się wszyscy, powiedzmy sobie, mówią, że przed wojną było tak strasznie przeciwko Żydom. Ja tego nie pamiętam. Prawdopodobnie z powodu wieku, albo może rzeczywiście nie było. Mieliśmy znajomych Żydów. Mieliśmy dzieci sąsiadów, koleżanki, kolegów, z którymi się znało, bawiło. Zresztą to społeczeństwo było bardzo, bardzo zróżnicowane. Byli Polacy, byli Białorusini, byli Rusini, byli Tatarzy, Karaimi, Żydzi w dużym procencie. Także wiele słów żydowskich znało się, używało się po prostu. W okresie Paschy, kiedy następowało przygotowanie Żydów do ich święta, w domu było bardzo dużo macy. Czekaliśmy na to, lubiliśmy. Było przyjęte, że wszyscy, którzy mieli jakieś związki towarzyskie czy związane z zawodem, tak jak mama uczyła dzieci, to społeczeństwo przynosiło w prezencie pięknie opakowane macę jajeczną, taką żółtą, macę białą, taką chrupiącą bardzo. Bardzośmy to lubili. To było i wymieniało się, powiedzmy sobie, tego rodzaju drobne prezenty. Synagoga była przepiękna.
I synagoga była, ponieważ mama uczyła i dzieci żydowskie, i z rabinem razem, i z popem, i z mułą, bo to wszystko było w jednej szkole. Proszę pani, wszyscy święci z wszystkich tych wyznań mieli swojego nauczyciela i potem jak była lekcja religii, to każdy przychodził i swoich z klasy wybierał. Tych pięcioro, dwóje, tak jak było według wiary i nie było problemu. Nie, ponieważ mama właśnie chodziła i był przed wojną bardzo piękny chór żydowski, tak jak nasze Stulik Rosze z Poznania, tak był chór chłopięcy żydowski. W tej chwili nie pamiętam nazwy. Mama kiedyś wróciła taka bardzo przejęta, bo zaproszono ją na ten, naturalnie do części kobiecej i była zachwycona tym chórem. Zawdzięczaliśmy bardzo dużo właśnie Żydom. Handel był w ręku żydowskim. Nie wiem dlaczego, ale było przekonanie tak utrwalone, jak mnie w dziecku utrwaliło się, że Polak nie powinien zajmować się handlem. 17 wrzesień, to była niedziela. Jesteśmy w kościele na nabożeństwie. Godzina chyba około 17. I jest w pewnej chwili taki straszny łuk. Nieznany. Od razu jest, coś się dzieje. Człowiek jest w kościele i wszystko huczy. Głosem, którego nie zna się. Ludzie wychodzą z kościoła i tego i mówią na Korelickiej ulicy. Tłumy ludzi, wielkie ludzi z kwiatami i wjeżdżające czołgi, smród ropy rozgrzanej na metalu. I przyjechali do tego Nowogródka. Strasznie ich dużo ludzi witało. Niestety to byli Żydzi. 8 grudnia Pierwszy rok Niemców to był 941 rok. Zapowiedzieli, żeby od 8 grudnia przez 3 dni nikt nie wychodził z domu, że mają być wejścia do mieszkań ludzi nie pochodzenia nieżydowskiego, mają wywiesić jakieś tam flagi białe czy coś takiego, oznaczyć mieszkania, oznaczyć domy. No ono się powiesiło na wejściu, na podwórko, na bramce od płotu. I żeby pokarmić zwierzęta, jeżeli ktoś ma czy coś, nie wychodzić na dwór przez 3 dni. I myśmy siedzieli. I tego pierwszego, to była niedziela, jak pamiętam. I myśmy siedzieli w domu wszyscy. Okna z dwóch pokoi wychodziły przez taki ogródek, przez płot, chodnik i jezdnia. Jezdnia wąska, brukowa, dalej skarpa od kościoła, więc tylko z jednej strony chodnik. I przez całą tą niedzielę, przez cały dzień szli Niemcy poboczem tym chodnikiem, a środkiem szli Żydzi. Szli, jechali, nieśli tobolki, szli pieszo, byli poganiani, byli bici. Pamiętam, szedł na przodzie z zawojem i nie miał nic ze sobą, poza tym, jak mówili potem ci, którzy komentowali z naszych znajomych czy coś, że to chyba był rabin i niósł Torę. Co to była Tora, to nie wiedziałam wtedy, że w ten sposób zganiali z całego województwa.
Cały, cały, cały dzień ciągnęli. Od czasu do czasu ktoś wyskakiwał, bo były zaułki boczne od tej ulicy. Gdzieś tam Niemiec przegapił, że ktoś mu uciekł w bok. Myśmy z bratem byli na właśnie niewykończonym stryżku. Schody były normalne, już okna normalne były też. I widzieliśmy sąsiednią, równoległą do naszej ulicę, a między tymi dwoma ulicami były olbrzymie łąka, która należała do sióstr Nazaretanek. I widzieliśmy na śniegu, bo śnieg był duży, mróz był duży, czarne sylwetki ludzi biegnących po tej łące, po śniegu, strzały słyszeliśmy, ludzie padali. Nikt nie wychodził, nikt nie szedł na pomoc i tak to wyglądało. Tych ludzi, nie wiem, oni cały dzień szli. Jak długo szli, nie pamiętam tego. Natomiast wiem, że zgonili ich i założyli getto. Getto było w takiej dzielnicy daleko za zamkiem. Takie. Myśmy tam czasem biegali poganiać za latawcem czy coś. No takie przedmieście. Jakieś domki, jakieś coś. Tam zrobiono getto, ogrodzono. Wiedzieliśmy o tym, że jest getto, wiedzieliśmy, że strzelają, wiedzieliśmy, że nie można podchodzić. No i nie wiedzieliśmy, co to jest getto do tamtego czasu. I potem się dowiadywano, że to ktoś tego getta uciekał, to go zabili, że głód jest, że proszą o jedzenie, że proszą o jakąś pomoc, że ludzie w końcu dorośli Znali, musieli znać. Jeżeli z całego województwa zganiano, to zawsze znalazł się jakiś człowiek, który znał jakiegoś Żyda, któremu mógł obiecać pomoc, może nawet i pomógł. Natomiast potem były historie, też nie pamiętam, tu dat nie pamiętam, ale w każdym razie to getto trwało, no lekko licząc, rok, półtora roku, gdzieś w tym czasie. I dowiedzieliśmy się, że na terenie, na ulicy Koralickiej, w budynku, to był sąd okręgowy chyba, to były trzy nowe domy przed wojną pobudowane, takie chyba czteropiętrowe domy, że tam przewieźli Żydów z getta. Ale to getto się broniło. To było po tym, jak po segregacji ludzi w getcie, dzieci i kobiety wywieźli do takiego, wzdłuż ulicy Koralickiej było takie, wybierano piasek z takiego wzgórza i że tam pochowano właśnie, rozstrzelano ofiary z tej selekcji. I mężczyzn przewieziono wtedy do tego sądu wojewódzkiego, do tych budynków. Tam już byli sami mężczyźni. I że tam pracowali. Co robili? To się zaczęła wojna ze Związkiem Radzieckim i wszystkie ręce na pokład szyli, odbierali ludziom kożuchy, odbierali każdy kożuch był zabrany chłopu, zabierano dywany, zabierano futra. I Żydzi właśnie z tej ostatniej selekcji, no, to trwało chyba koło roku. Oni tam szyli na front jakąś ciepłą odzież. Na jesieni, to był chyba 42 rok, gruchnęła wieść, że uciekli z tego getta. Jak? Myśmy potem pobiegli popatrzeć. Wtedy, kiedy część <clears throat> pracowników zatrudnionych przy tych futrach <clears throat> i tej ciepłej odzieży szyła, część gimnastykowała się, bo to dobre na kondycję. Zrobili podkop. Poza teren, poza plac sądu, tam było lekkie wzniesienie. Za tym wzniesieniem myśmy z tamtej strony byli. Może nie mówię tego tak dokładnie. W każdym razie topografię pamiętam. Równy plac, na którym stoją budynki sądu, płot, potem te z drutem, z przewodem elektrycznym i potem taka górka i za górką jest dołek i przechodzi droga na Korostowo chyba się nazywała tamta wieś. Oszalowali przejście, założyli instalację elektryczną i wyszli pewnej nocy z tego getta. Piasek wynosili w kieszeniach na wyższe kondygnacje tych budynków. Także była ucieczka. Potem była, nie wiem jak daleko prawdziwa, opowieść, że jeden z tych, którzy uciekli, że był szefem oddziału który utworzyli, jakiegoś partyzanckiego, i że ukrywali się gdzieś tam po lasach i rozliczali ludzi, którzy byli dla nich niedobrzy w czasie pobytu w getcie. Nazywał się Bielski. Jakiś chłop obiecał, że przywiezie jakieś tam do getta jakaś pomoc dla tych, którzy głodowali. I nie wywiązał się z tego, a wziął podobno pieniądze. W każdym bądź razie ten ktoś, którego rodzina zginęła, a wyszedł właśnie do tego oddziału Bielskiego, znalazł tego chłopa i w sposób bardzo okrutny, powiązawszy rodzinę i dzieci również, żywcem ich spalili.